Hej, grami gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w kolejnym i już ostatnim poradniku z serii Call of Duty Black Ops Cold War Zombies na mapie Mauer Der Toten. No i słuchajcie, dzisiaj dowiecie się, jak ukończyć mapę, jak zrobić cały full easter egg. No i tutaj będę też odnośniki dawał do poprzednich moich materiałów, tak żeby maksymalnie skrócić ten poradnik. Więc nie przedłużam, dajcie łapeczkę w górę. Dobijmy do 47 łapeczek w górę, tak żeby zachęcić algorytm, by wyświetlał film innym ludziom. Także z góry dzięki i lecimy z tematem. Pierwszy krok to uruchomienie zasilania i odblokowanie Packa-Puncha. Jak to zrobić? Poradnik numer 1. By nie przedłużać, tak jak powiedziałem wcześniej, poradnika będę Was odsyłał do poprzednich odcinków, linki w opisie i pod koniec wideo. Drugi krok to zebranie dwóch części potrzebnych do uruchomienia Klausa oraz jedną część do jego ulepszenia. Zacznijmy od tej pierwszej. Po odblokowaniu Packa-Puncha w arenach śmierci kopiecie w stosach gruzów w poszukiwaniu anteny mikrofalowej. Ten trzeba umieścić w stacji ulepszeń. Następnie robicie zawróconego w pokoju 305, by zniszczył drzwi i odbieracie robotyczne ręce. Czekacie do rundy 10, by pojawił się soldat, rozwalacie go i podnosicie baterię, którą upuścił. W poradniku numer 2 dokładnie omawiałem te kroki. Trzeci krok. Teraz możecie aktywować Klausa. Musicie pozwolić Klausowi na zabijanie zombie mniej więcej od 20 do 40 zombie. W międzyczasie idziecie do pomieszczenia kontrolnego. Tam rozkazujecie Klausowi podejść pod tę szafkę, by ją otworzył. Podnosicie latarkę UV, wracacie do tunelu technicznego i w tym miejscu pozwalacie zabijać Klausowi zombie. W ten sposób najszybciej nabijecie jego licznik. Teraz idąc do fabryki ubrań podchodzicie do stacji ulepszeń i montujecie wcześniej podniesioną antenę mikrofalową. Gdy Klaus zabije określoną liczbę zombie, usłyszycie taki dźwięk. A monitory zmienią barwy na zielony i to znak, że jest gotowy do ulepszenia. Dokładnie te kroki omawiam w szóstym poradniku. Czwarty krok. Mając latarkę UV, szukacie kodu potrzebnego do otworzenia sejfu w pokoju 305, by zdobyć darmowego Cerberusa. Pierwszy kod znajduje się w fabryce ubrań. W każdej lokacji znajdują się 3 spawny tego kodu, który wam pokazuję. Drugi kod jest w przejściu służbowym w tych miejscach.
A trzeci kod jest w sklepie spożywczym w tych trzech punktach. Gdy już zbierzecie wszystkie kody, podchodzicie do sejfu, wykręcacie poprawny szyfr i odbieracie Cerberusa. Cały poradnik na ten temat poświęciłem w trzecim odcinku, link w opisie. Piąty krok. Macie Cerberusa, więc łatwiej wam będzie obronić Klausa przy ulepszaniu. Nie musicie teraz tego robić, Klaus musi być ulepszony, by zatrzymać pociąg, a do tego jeszcze dojdziemy, lecz teraz nic nie staje wam na przeszkodzie, by to zrobić. Dlatego im wcześniej, tym lepiej. Ulepszanie Klausa znajdziecie w szóstym poradniku, a my lecimy z kolejnym krokiem. Szósty krok. Teraz możecie zebrać części do hełmu Klausa. Zacznijmy od respa. Tutaj znajduje się antena, w którą musicie strzelić z Cerberusa. Kolejne miejsce to sklep z elektroniką. W tym pomieszczeniu znajdują się trzy magnetowidy, w które strzelacie. Pod jednym z nich będzie ukryta część. Ostatnia lokacja to stacja widmo, a panel elektroniczny znajdziecie w tej skrzynce. Montujecie hełm Klausowi na głowę i już potrafi hakować.
Wiesz co? Ten hełm jest niesamowity.
Siódmy krok. Za pomocą Klausa rozwalacie mur, za którym ukryte jest tajne laboratorium. Dodam jeszcze, że Klaus nie musi być ulepszony i posiadać hełmu, by wykonał tę czynność. Lecz jak mówiłem, im wcześniej, tym lepiej. By pokonać to ukryte przejście, potrzebujecie Cerberusa piekielnego. Strzelacie laserem w nie i po chwili przejście staje się otwarte. Nim wejdziecie do laboratorium, zostawcie ostatniego zombie, ponieważ i tak po wejściu do laboratorium gra przeskipuje wam rundę. Teraz musicie poczekać jedną rundę w labo, by te bariery znikły. Podnosicie 3 kanistry oraz strzelacie z Cerberusa w to małe okienko i podnosicie przynętę stacji końcowej. Jeśli Klaus jest aktywny, to musicie poczekać, aż zrobi sobie przerwę.
Projekt podobny do pochłaniaczy Omegi.
Ósmy krok. W tej chwili szukacie zbieraczy esencji po całej mapie. Jest 7 lokacji. Pierwsza zaraz po wyjściu z labo, po prawej stronie w wejściu do kanałów. Drugi znajdziecie w stacji widmo naprzeciw Mule Kicka. Trzeci znajduje się na ulicy w Berlinie Wschodnim obok sklepu z elektroniką. Czwarty znajduje się przy śmietniku w uliczce. Piąty znajdziecie na dachu Korbera przy Speedcoli.
Szósty jest na ulicach w Berlinie Zachodnim obok czołgu. Ostatni, siódmy, jest w zniszczonym apartamencie pod Quick Revive'em. Wam potrzebne są 3 zbieracze, do których wkładacie kanistry. Przy każdym umieszczeniu kanistra rzucacie przynętę obok, a ta przywołuje 3 tempesty. Zabijacie je, tym samym ładując kanister. Podnosicie go i zanosicie do laboratorium. W tym czasie nie możecie biegać i musicie się bronić przed gnębicielami oraz niszczycielami. Umieszczacie naładowany kanister w jednostce konwersji i powtarzacie cały proces jeszcze 2 razy z pozostałymi kanistrami. Niosąc naładowany kanister macie specjalny atak pod klawiszem umiejętności. Warto z niego korzystać. Dziewiąty krok. Po umieszczonych 3 naładowanych kanistrach w jednostce konwersji aktywujecie Klausa. W tym momencie musi być ulepszony. Podchodzicie pod zwrotnicę kolejową w pomieszczeniu kontrolnym i rozkazujecie Klausowi wejść na tory w tym miejscu. Po chwili Klaus zatrzyma jadący pociąg, a wy wchodzicie do niego, by odebrać głowicę oraz kartę Rico. Najlepiej robić to pod koniec rundy z kilkoma zombiakami. Kolejność obojętna, lecz ja rekomenduję wam, byście pierw poszli do labo i umieścili głowicę w jednostce konwersji, a potem podeszli pod komputer obok Klausa i za pomocą karty przeglądali pliki. Musicie to zrobić kilka razy.
Komputer będzie miał dostęp do satelity.
Przy ostatnim pliku potrzebny jest hełm Klausa, by aktywował satelitę zakłócającego. Robicie to i biegniecie pod Paka-Puncha. Rozwalacie wyskakującego Megatona oraz 2 mimiki, które wyskoczą z portalu. Zabijacie dwie połówki Megatona, najlepiej obok budki telefonicznej, i podnosicie bryłki uranu. Dziesiąty krok. W momencie zabicia pierwszej połówki Megatona macie 5 minut na wykonanie zadania. Jeśli czas minie, uran wybuchnie, a wy będziecie musieli rozpoczynać grę od nowa. W tym kroku przydatna jest umiejętność zasłony eterycznej, a więc podnosicie bryłkę uranu i zanosicie do stołu w namiocie wojskowym, by wykonać uranowe urządzenie. Następnie biegniecie pod tyrolkę między zniszczonym apartamentem a dachem Korbera. Z jednej, jak i z drugiej strony na tej samej tyrolce musicie zamontować uranowe urządzenie. A więc dla przykładu pierwsze montujecie na tyrolce przy Quick Revive, wracacie po drugą bryłkę, budujecie uranowe urządzenie. Biegniecie na dach Korbera i montujecie z drugiej strony tyrolki zderzacz spaczonego uranu. W tym momencie obie ruszają na siebie i rozbijają w połowie tyrolki.
Schodzicie na ulicę, podnosicie oczyszczoną bryłkę i umieszczacie ją w głowicy. Teraz powtarzacie cały proces zdobycia uranu, gdyż jest go za mało. Lecz z tą różnicą, że satelitę aktywujecie z tego namiotu w zachodnim Berlinie po skończonej rundzie. Możecie również skorzystać z namiotu, gdzie jest warsztat, lecz z poprzedniego komputera jest bliższy spawn wrogów do budowania uranowego urządzenia. 11. krok. Aktywując satelitę nie musicie iść do miejsca spawnu wrogów. Najlepiej sobie poczekać przy budce telefonicznej, a w ciągu kilkunastu sekund wrogowie sami zejdą na ulicę. W ten sposób będziecie mieli bryłkę uranu bliżej warsztatu. Teraz powtarzacie cały proces z uranem. Podnosicie oczyszczony uran i, bardzo ważne, zostawiacie obok głowicy, gdyż to rozpocznie walkę z bossem. Na waszym miejscu ulepszyłbym bronię, kupił najważniejsze perki, naprawił pancerz, zbudował przy stole rzemieślniczym stymulanty lub małpki oraz maszynę śmierci. Dodatkowo zmieńcie umiejętność na krąg ognia. Jednym słowem, dobrze bym się przygotował do walki. 12. Ostatni krok. Gdy już będziecie gotowi, podnosicie oczyszczony uran i wkładacie do głowicy. Walka z bossem właśnie się zaczyna. Składa się ona z 5 etapów. Na początek odpalcie sobie krąg ognia oraz wyciągnijcie maszynę śmierci. Wtedy pierwszy etap pójdzie wam szybko. Drugi etap może być na ulicach w Berlinie Wschodnim lub Zachodnim. Wszystko sprowadza się do unikania ataków Valentiny, niszczenia jej bariery, jak i samej niej oraz zabijaniu dookoła różnych zombie. Zdecydowanie od razu zabijajcie soldata, apostoła, niszczyciela, tempesty lub gnębicieli, ponieważ niespodziewanie mogą was dobić po atakach Valentiny. W trzecim i piątym etapie musicie uważać na specjalny atak Valentiny, ponieważ powali was od razu, gdy tylko was dosięgnie. Poznacie go po niebieskich obłokach, że atak się zbliża. Wtedy szybko ukrycie się za dużymi przedmiotami lub pojazdami. Unikajcie również jej głównego ataku, złotych kryształów, gdyż zabierają mnóstwo zdrowia. Da się ich uniknąć, biegając w różne strony. Po wyzerowaniu jej paska zdrowia pada na ziemię i łapiecie ją, odpalając cutscenkę.
Niemożliwe! Byłam zwiastunką! Byłam zbawicielką!
Brać ją! Kończmy!
To nie może tak się skończyć! Nie powstrzymacie zapomnianego. On pożre ten świat.
Poślijcie głowicę do mrocznego eteru. Pora to zakończyć.
Domyślam się, że właśnie dlatego tu jestem. No cóż, ważne jest czuć się potrzebnym.
Po przerywniku filmowym Klaus ma za zadanie zanieść głowicę do mrocznego eteru, a wy musicie go bronić w tej drodze. I gotowe. Wyzwanie Serce Blaszka ukończone. Tym samym kończąc mapę i cały full easter egg. I to by było na tyle, mordeczki. Mam nadzieję, że wam się poradniczek spodobał. Siedziałem nad nim 11 godzin łącznie. Sam montaż, nie liczyłem tutaj kompletnie gry. Także mam nadzieję, że wam się spodobało i docencie to łapeczką w górę. Na sam koniec chciałbym tutaj pozdrowić kilka osób, które chciało być pozdrowione właśnie. A więc zaczynamy. Pierwszą osobą, która chciała być pozdrowiona, jest Witaminek, Azji 16, Mr. Alano raz 2 3 oraz Jadymy Durch. Pozdrawiam te osoby bardzo cieplutko. No i cóż, dzięki raz jeszcze za komentarze, subskrypcje, za waszą aktywność. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym wideo.
Agenci Requiem, wasz człowiek, Raptor 1, jest wolny.
Na razie.
Lecz musicie się po niego zjawić.
Kurczę, jak wspaniale was widzieć!
Doceniam waszą pomoc, ale niestety nie pozwolę wam opuścić Berlina. Do swidania, Requiem.
Spróbuję wam pomóc, ale musicie być gotowi do drogi. Szybko, dostańcie się na dach.
Już sam!